Marcel i Agata, brawo! Szóstki! Wspaniałe prace, bardzo się postaraliście. Ojej, szóstka? Tego się nie spodziewałem. Pięknie napisana praca. Dziękuję. Agata, zapraszam. Och, nie do wiary. Szóstka z języka polskiego. Wspaniale. Brawo, twoja praca, tak jak praca Marcela, naprawdę mnie zachwyciła. Dziękuję. No dobrze, ale niestety mamy tutaj też gorsze oceny. Ach, to pewnie znowu ja. Monika, nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Ach, dziękuję. No i najgorsza ocena. Anka, jak zwykle, ty dostałaś jedynkę. Ach, jak to jedynkę? Znowu jedynkę? No tak, nie mogłam wystawić ci wyższego stopnia. No same błędy, same byki, wszystko źle napisane, a w ogóle praca nie na temat. Ach, ale chociaż się starałam. Zawsze oddawałam pustą kartkę, a teraz chociaż coś napisałam, a pani i tak wystawiła mi pałę. Proszę bardzo, przykro mi. Jeżeli dostaniesz jeszcze jedną jedynkę, nie zdasz do następnej klasy. Musisz się wziąć w garść, musisz poprawić oceny. A, dobra. Ach, co ja mam zrobić? Jak mam poprawić tyle pał, tyle jedynek? O, a kogo ja tu widzę? Anka, Aneczka. O, Marika. A co ty taka zła, co ty taka smutna? Ach, nic nie mów, dostałam kolejną pałę z Polaka. Jak tak dalej pójdzie, nie zdam do następnej klasy. A z czego dostałaś tą jedynkę? Z opowiadania. Tak się starałam, a i tak dostałam jedynkę. Pokaż. Ojej, ile błędów ortograficznych. <laughs> Anka, podpisałaś się małą literą? Nie wiesz, że imię i nazwisko zawsze piszemy wielką literą? Ach, no jakoś nie zwróciłam uwagi. <laughs> No nie dziwne, że pani wystawiła ci pałę. Tyle błędów ortograficznych w jednej pracy to ja jeszcze w życiu nie widziałam. Weź się ze mnie nie nabijaj. Nie chcę siedzieć kolejny rok w tej budzie. Och, no już, już, nie smutaj. Mam pomysł. Niby jaki? Pomogę ci poprawić oceny. Co? Ty? Myślałam, że masz same pały, tak jak ja. Nie, no chodzę na wagary, opuszczam dużo lekcji, ale szczerze mówiąc to mam całkiem dobre stopnie. Jestem taką przeciętną uczennicą. Trójki, czwórki. Czwórki?
Tak, ale z Polaka to akurat jestem naprawdę dobra, mam same piątki. Rety, naprawdę? Ja żadnej lektury w życiu nie przeczytałam. No co ty, lektury? No, są nudne, ale ja czytam wszystkie. Uwielbiam czytać książki. Ej, to mnie teraz zaskoczyłaś, Marika. Dobra, to po lekcjach pomożesz mi się nauczyć, jak pisać opowiadanie? No tak, tak. Super, dzięki. Ach, trafię, trafię, trafię. Ach, jej! Wow, brawo, Anka, jesteś świetna w koszykówkę. Ach, chociaż z czegoś jestem dobra. O, chodzi ci o tę jedynkę z Polaka? Tak. Pani powiedziała, że jak tak dalej pójdzie, to nie zdam do następnej klasy, ale moja przyjaciółka obiecała mi pomoc. A wiesz, Anka, jak będziesz chciała, to ja mogę pomóc ci z matematyki. Serio? Tak, wiesz przecież, z matematyki mam same piątki. Ja nie wiem, jak wy wszyscy to robicie. Ja z wszystkiego mam same pały. No, wystarczy się trochę przyłożyć, trochę pouczyć. Kiedy uczysz się tego polskiego? Dzisiaj po lekcjach. Dobra, to matematyki pouczymy się jutro, okej? Okej, dzięki. Nie ma sprawy. Po szkole. No dobra, Anka, weź się w garść, tak? Bierzemy się do pracy. Damy radę. Dzięki, Marika, że to robisz naprawdę. Mam nadzieję, że uda mi się czegokolwiek nauczyć. Czemu miałoby ci się nie udać? Skoro mi się udaje, to i ty dasz radę. Dobra, zaczniemy od ortografii, bo z nią jest u ciebie naprawdę słabo. No wiem. Najpierw wytłumaczę ci coś bardzo prostego, a mianowicie pisownię U zamknięte. No kiedy piszemy U zamknięte, bo ja nie wiem. Och, Anka, U zamknięte piszemy na przykład wtedy, kiedy wymienia się na O. Wymienia się na O? O co chodzi? No na przykład ogród, ogrody. Kumasz? A, to o to chodzi. Ale U zamknięte piszemy też wtedy, kiedy wymienia się na E. Spróbuj podać jakiś przykład. No to na przykład pióro, pierze. Brawo, Anka, super! No i widzisz, skumałaś, o co chodzi. No dobra, to teraz kolejne przykłady. Trzymaj długopis i zapisuj. Zobaczymy, jak ci pójdzie. O rety, no dobra. No to ja będę dyktować słowa, a ty pisz. Zaczynamy! Jak napiszesz słowo stół? Stół, bo stoły uzamknięte. No pięknie, Anka, pięknie. A jak napiszesz słowo jutro? A jutro otwarte. No ekstra!
Dziewczyny uczyły się ortografii jeszcze przez kilka godzin i nawet spodobało się to Ance. Bardzo się cieszyła, ponieważ Marika wytłumaczyła jej wszystkie zasady ortografii. Jesteś świetna, Anka, potrafisz już dużo, dużo więcej niż przed nauką, prawda? No, muszę przyznać, Marika, że jestem mega zadowolona. A ja jestem z ciebie mega dumna. <laughs> Super, naprawdę czegoś mnie nauczyłaś, a jutro mam korepetycję z matematyki. No i ekstra, oby poszło ci tak dobrze jak dziś. Kilka dni później lekcja matematyki. Bardzo ładnie, jak zwykle, szóstka. Dziękuję, dużo się uczyłam. Brawo. No i teraz muszę kogoś pochwalić. Niezmiernie mi miło było wystawić czwórkę tobie, Ania. Mi? Dostałam czwórkę z pracy klasowej z matematyki? Tak, i wiesz co, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że udało ci się poprawić oceny. Ojej, ja też się cieszę. Nigdy nie dostałam czwórki z matematyki. Widać, że się uczyłaś. Tak, koleżanka mi pomogła. Brawo, Anka, brawo! Jestem bardzo zadowolona, oby tak dalej. Ja też jestem bardzo zadowolona, dziękuję. O, ale super! Godzinę później lekcja języka polskiego. No dobrze, kochani, to ja mam do was pytanie. Dlaczego mały książę na początku bał się róży? Ja wiem. Proszę, Ania, odpowiedz. No więc mały książę na początku bał się róży, ponieważ obawiał się, że jest ona baobabem, a mały książę bardzo bał się baobabów. O, brawo! Wspaniała odpowiedź! Ha! Czytałaś książkę? Czytałaś Małego Księcia, tak? Tak, czytałam i ta książka jest bardzo ciekawa, bardzo mi się podoba. Pięknie. Piątka, siadaj. Piątka? Ho, ale czadowo! Marika, jestem taka dumna z siebie. Poprawiłam tyle ocen, tyle jedynek. Super, ja też jestem z ciebie dumna, naprawdę brawo. Tak mi pomogłaś, ty i Iwona z mojej klasy. Hej, hej, czy ty o mnie mówisz? O, jesteś tu. Tak, mówię o tobie. Obie dałyście radę, tak mi pomogłyście, jesteście wielkie. Ty jesteś wielka, przecież to ty poprawiłaś oceny. Dzięki wam moja mama podniosła mi kieszonkowe i teraz dostaję 60 zł każdego miesiąca. Wow, bogaczka! <laughs> Chcę was zaprosić na pyszną pizzę z okazji poprawy moich ocen. Pizza i ja nie odmówię. Ja też nie. Ogólnie dziewczyny, nie wiedziałam, że jesteście takie spoko.
<laughs> No widzisz, a jednak wcale nie jesteśmy zawsze takie wredne i okrutne. Potrafimy być normalne. No i fajnie, takie was lubię. Coś tak czuję, że Anka i Marika jeszcze nie raz będą wredne i okrutne, ale dzisiaj jestem bardzo dumna z Anki, która poprawiła oceny. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, dajcie znać w komentarzu, żebym wiedziała, że chcecie, abym nagrywała więcej takich historyjek. Słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach na kanale Bajolanki. Do usłyszenia. Ciao!